Do nietypowego napadu na bank doszło w piątkowe popołudnie w Bornem Sulinowie. Nie byłoby w nim nic dziwnego, gdyby nie to, że napaści dokonały osoby niepełnosprawne, nie mogące się poruszać na własnych nogach. Kradzieży dokonały więc na skuterach. Jednak zamaskowani rabusie zdołali ukraść całkiem spory worek pieniędzy. Niestety, nie wiadomo, jaka kwota padła łupem zuchwałych złodziei. Bank w tej kwestii nie udziela informacji, tłumacząc się brakiem płynności finansowej i trudnościami z płatnościami. Zdalnie z Bornego Sulinowa mówiła dla Państwa Gabriela Peda.
Piątek około godziny trzynastej trzydzieści doszło do niebezpiecznego zdarzenia. Jak ustalili nasi funkcjonariusze, trzech zamaskowanych niepełnosprawnych mężczyzn dokonało zuchwałego napadu na bank. Pracownica banku została steroryzowana bananem owiniętym w czarny materiał.
Dzień dobry, proszę opowiedzieć, co się wczoraj wydarzyło w banku.
Straszna rzecz nie była, no. Przyjechali, jak robiłam sobie trzeci paznokcie, napadli na bank.
Dzień dobry, panie dyrektorze. Proszę powiedzieć, co stało się w dniu wczorajszym.
W dniu wczorajszym około godziny trzynastej miał miejsce zuchwały napad na nasz bank. Nikt nie został ranny. Dla dobra śledztwa więcej informacji udzielić nie mogę.
Bardzo panu dziękuję.
Proszę.
Sprawcy byli bardzo szybcy, nie udało ich się zatrzymać, ponieważ poruszali się na dynamicznych skuterach. Sytuacja jest rozwojowa. Dla dobra śledztwa nie mogę udzielić dalszych informacji, a żadne bankiery nie ucierpiały. Jeżeli Wam się podobało, postawcie kciuki w górę. Jeżeli Wam się nie podobało, to też postawcie kciuki w górę.
Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie zapiszcie się na subskrypcję, klikając czerwony przycisk poniżej. Do zobaczenia.
Trudno jest napaść na bank, ale ze skuterem da radę.